Jaka pojemność?
Zgadnij.
Nie wiem, kurde, z 500? Mała?
Jeszcze raz.
Litr?
Fatality.
Jeździ po całym województwie. Trudno za nim nadążyć.
A kiedy jest upał, co trzeba robić?
Siemanko, witam w kolejnym odcinku Motovloga. Na dzisiaj mamy dwie sprawy. Po pierwsze musimy podskoczyć z Duke'iem do mechanika, ale o tym za chwilę. I później jedziemy do Zgierza zobaczyć, jak chłopaki driftują podczas zawodów. Jeszcze tylko po drodze musimy sobie podjechać na stacyjkę. Niestety, jak się dużo jeździ, to się dużo tankuje. Chociaż i tak plus jest taki, że mały Duke'ek niewiele pali. Wizyta na stacji i tak jest kilkukrotnie mniej bolesna niż jak się podjeżdża samochodem. Już jesteśmy w tej chwili w Zgierzu, przejeżdżamy sobie skrótem przez Chełmy. Za moment będziemy na stacji. W międzyczasie może wam powiem, dlaczego jedziemy do mechanika. Pod koniec ubiegłego sezonu pojawił się pewien problem, który trwa zresztą do tej pory, przez zimę nic mu nie przeszło. Dość upierdliwa i męcząca sprawa. Podczas bardzo gwałtownego dodawania gazu na jedynce podczas startu przydusza się, a nawet potrafi zgasnąć. Pokażę wam dokładnie, o co chodzi za chwilę, jak będziemy u mechanika. W tej chwili dojechaliśmy wreszcie już na tą stację. Spróbujemy zatankować sobie benzynkę. To niestety z tego co widzę chyba wszystkie są zajęte dystrybutory. Może z tej strony podjedziemy. Nie, też zajęte. No to ustawiamy się w kolejeczkę. Tak blisko podjechałem, że teraz muszę lać wiedźmińskim oburęcznym chwytem odwrotnym. Dobra, lecimy już dalej. Do mechanika mamy jakieś 15 minut drogi. Mam tylko nadzieję, że będzie on w stanie coś sensownego na ten temat powiedzieć. Niestety nie mam najlepszych doświadczeń z mechanikami, dlatego bardzo dużo rzeczy staram się po prostu robić sam. Po pierwsze, mam wtedy pewność, że jest coś zrobione, jest zrobione dobrze. Po drugie, oszczędzasz w ten sposób bardzo dużo kasy. I po trzecie, jeśli masz charakter podobny do mojego, to daje ci to jakąś satysfakcję. Oczywiście nie ma też co przesadzać i strugać omnibusa. Wiadomo, że wszystkiego się samemu nie zrobi. Mało kto też ma, że tak powiem, swój warsztat cały. No ja mam trochę różnych narzędzi, no ale gdzie mi do takiego warsztatu? Podjedziemy, zapytamy, zobaczymy, co nam powiedzą. Nie jest to może jakiś krytyczny problem. Na motocyklu da się jeździć, wszystko Działa jak należy, ale robi się to trochę uciążliwe podczas jak próbujesz ruszyć gwałtownie spod świateł, to potrafi ci wtedy motocykl zgasnąć. Jak mi się tak zdarzyło ze dwa razy, no to nie muszę wam mówić. <laughs> A lipa jest jak 150, stoisz na pierwszej pozycji i każdy myśli, że po prostu nie umiesz ruszyć motocyklu. Także chcę koniecznie coś z tym zrobić, bo nie chce mi się ciągle o tym myśleć, zwracać na to uwagi, żeby łagodnie ruszać i tak dalej. Że nie jest to nic poważnego, tylko jakiś drobiazg i uda się to zrobić za jakieś nieduże pieniądze. No zobaczymy przede wszystkim, o co chodzi. No niestety, nie dowiedziałem się nic konkretnego. Jedyne to, żeby zostawić motocykl i będzie grzebane. No ale to ja wiem często, jak się kończą takie historie. Pół z motocykla do naprawy się okaże, że jest i duży rachunek. To także moto zabieram i spróbuję sam się zorientować i popatrzeć najpierw z jakichś prostych rzeczy, skąd się to może brać. O, Duke 990 przyjechał. No, w każdym razie najpierw popróbuję sam. Jak mi się nie uda, to zawsze mogę motocykl odstawić na takie sprawdzanie i dać się skasować. Ale na razie poczytam sobie trochę więcej na ten temat i spróbuję się coś dowiedzieć. Wydaje mi się, że to nie jest nic rozwalone z grubej rury, bo to się tak nasilało pod koniec ubiegłego sezonu i tak do tej pory tak coraz bardziej, bardziej dało się odczuć ten efekt i po prostu to zjawisko częściej występowało. No ale to zobaczymy. Muszę poczytać, posprawdzać, może się uda. No i wiecie co? Sprawdziłem sobie całą listę rzeczy, które mogą dawać takie objawy. I jest tam, no jest masakrycznie dużo po prostu takich przyczyn, ale znalazłem jedną prostą rzecz, że to może być po prostu świeca. A tu świeca nie była wymieniana od jakichś 5000 kilometrów, czyli wsadzona świeca oryginalna. No i warto by się było tym zainteresować, nie? No i co się okazało? Wymieniłem świecę tą, która to była fabryczna Bosch Super R6 na świecę NGK nówkę sztukę i problem jak ręką odjął. Koszt naprawy chyba 36 zł, o ile dobrze pamiętam. Tutaj na ekranie dam wam link do filmiku, w którym wymieniam tą świecę. Jest pokazane dokładnie co, jak i gdzie zrobić. I jest pokazany oczywiście efekt tej pracy. Także gorąco zachęcam wszystkich, zamiast na ślepo oddawać sprzęty do mechaników i mechaniorów, to samemu najpierw sobie poczytać, posprawdzać, a nuż akurat się uda coś zrobić. Nie twierdzę oczywiście, że wszyscy mechanicy są tacy sami, ale no z moich doświadczeń i z samochodem, i z motocyklem niestety wynika, że zdecydowana większość osób próbuje wyciągać na wszelkie możliwe sposoby kasę, zwłaszcza jak widzą, że jeszcze się, nie daj Boże, nie znasz, to jakby mogli, to by ci jeszcze 100 zł doliczyli za sprawdzenie ciśnienia w oponach. Tak jak jeden mój znajomy płaci za serwis, oczywiście w autoryzowanym serwisie, wymiana oleju filtra, później sprawdza, faktura wystawiona, a ani filtr, ani olej nie zmieniony. No ale dobra, dosyć smęcenia, wiadomo, to temat rzeka. Się zagadałem i się wrypaliśmy na jakieś piaski teraz. Nie no, te oponki na takim piachu to się ślizgają po prostu jak po lodzie. Nie najlepszy ten skrót mi wyszedł, no ale cóż, wjechaliśmy, to trzeba i stąd wyjechać. Jest, kurde, asfalt, cywilizacja. Nawet się jeździ Duke'em po takich bezdrożach. Trochę twarde zawieszenie, no i opony by się przydały inne. Ale nie narzekam. Oglądam sobie ostatnio jakąś zaległą galę z UFC. To chyba była gala 184, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie tam, gdzie Ronda Rousey walczyła z Cat Zingano, co w 14 sekund ją rozmontowała. No i kojarzycie, jak na takich galach często przedstawiają z publiki różne znane osobistości, sportowców i tak dalej. Większość was pewnie kojarzy, kto to jest Mickey Rourke. Raczej bardzo znany aktor, film Wrestler, grał jeszcze też tego złego zioma z batami w Iron Manie. Wiadomo, o kogo chodzi, wiadomo, jak wygląda. No to jak oni go zapowiedzieli na tej gali i go pokazali, to po prostu szczęka po prostu na podłodze, no nie do uwierzenia, co on teraz z sobą zrobił. Zobaczcie sobie.
And our good friend Mickey Rourke here inside Staples Center, ready to watch.
Nie wiem, jak można z własnej woli i za własną kasę coś takiego sobie zrobić, no ale co tam kto lubi. Mnie to po prostu zaskoczyło i zdziwiło, bo oni go zapowiedzieli, to ja nie mogłem go poznać. Myślałem, że sobie jaja robią, że to ktoś inny po prostu jest przebrany. Spadam się przesiąść w samochód i jedziemy zobaczyć to driftowanie. Także powoli kończymy. Wszyscy, którzy chcą zobaczyć sobie drift, mogą oglądać dalej. Teraz już będzie bez gadania. Proszę, proszę. Czyli ja się żegnam, miłego oglądania i do usłyszenia w następnym odcinku.
14. Krótki briefing dla zawodników, ogłoszenie wyników, ogłoszenie par. Nie ma numeru.
No, pani się elegancko w przejeździe parkuje. Nie ma czasu na pierdoły, za długo czekają. Gdzie ona jest?
6.5 hours later.
No to co, parujemy się? Dobra. Coś mi kikło.
One eternity later.
O!